Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zagram sobie dzisiaj jeden na jeden z Italiano. Przywitaj się.
E, tak, cześć.
Wiesz, że przegrasz.
A, no, wiem.
Easy.
Utkaj kurwę.
Przegrasz, gościu. Ty jesteś G dwa, jestem S pięć.
Utkaj kurwę.
<laughs> Nie no, żartuję. A możecie w tym czasie zostawić łapkę, tam subskrypcję na kanale. O Jezu, widziałem cię. Co?
Ja też cię widziałem.
I'm hack.
Polecam.
Polecam.
imware kropka net.
Ciekawe, czy słychać mój głos. Ale powinno być słychać.
Jestem na górze.
Dobrze. Nie widzę cię.
No to co?
Bo nie jesteś na górze. Nie jesteś na górze.
Nie wiem.
No wiedziałem, że nie jesteś.
Żebyś się jeździli.
Szkoda, że nie ma digli. Ej, no gdzie ty jesteś? A ja widziałem chyba cię, tylko nie byłem pewny, czy to ty. Nie?
Mam twoją A W P easy.
To jest taka piękna. Easy.
Weź tam spotkaj kurwę. Nie no, ja tam mówię, jak się nazywa twoja A W P.
No tak, o co ty myślałeś? To będzie easy mecz. Co? Skąd? Nie widziałem cię. A do ilu gramy?
No ja nie wiem, do ilu jest mapa.
A, no to dopóki mapa się nie skończy, będziemy grali.
No jeżeli ma tysiąc pięćset, to pozdro.
Co? Jak to nie trafiłem? O Boże. Gdzie ty? Ej, znikłeś. No widziałem cię. Już strzeliłem. Tego nie było. To się wytnie. To się wytnie. Ale jakbyśmy mieli na uspę albo na dygle, to nie masz szans, gościu.
No co, jak to nie trafiłem? Czy to leciało idealnie w twój... No co?
Ok.
Jak? Nie wierzę. Ty masz aima.
Mówiłem I'm working
Ja cię, ja cię zgłoszę, gościu.
dziewiętnaście dolarów tylko. No dwadzieścia, bo dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No co? No nie, ja cię zgłaszam, gościu. Ej, snapa dostałem.
Ok, go.
Zgłoszę cię. Zobacz. Będziesz, będziesz na Overwatchu Izaka.
Chciałbym.
Ja też bym chciał. Przecież nie mam tego, haksów. No. No co? Ja pierdzielę. Nie wiesz. Nie wiesz. Wiem, gdzie jesteś, gościu. No co? Dobra, easy.
No co? No co? Weź tam łódkę, kurwa.
Dobra, dobra, dobra. No. Taka zabawa. Easy.
Weź tam łódkę, kurwa. Okej?
Easy.
Ok.
No. Normalnie, gościu. Easy.
Weź tam.
Easy, easy. Easy, easy, kochanie.
Chodź na łódkę.
No nie. Gramy na awki, gościu, doganiam cię.
Właśnie, rozwalam cię teraz.
Comeback, comeback, comeback. I...
Rozwalam cię teraz.
Dobra. Gdzie jesteś? Halo?
Na górze.
Nie widzę cię.
No to co?
Nie jesteś na górze. Nie jesteś na górze. Gdzie ty jesteś? Halo?
Patrzcie, wychylam się teraz. Na górze.
Ale gdzie? Co? Jak to nie siadło? Czy to było prosto w twoją głowę? Easy.
Chamie.
No co? Skupiam się, gościu.
Weź, weź tam łódkę, kurwa.
Pierwszy raz tak dobrze gram na awki. No naprawdę.
Dobra, weź, weź.
O Boże.
Widziałem cię. Ale cię nie zabiłem, gościu. Oszczędziłem. O Boże, co ja zrobiłem, nie? Patrzyłem się z, na ciebie z dziesięć sekund. Easy. <laughs> Co? Co ci, gościu?
Nie, rozwalasz mnie, jak się tam, jak powiedziałeś, patrzyłem się na ciebie dziesięć sekund. O nie, ostatnia runda.
Ostatnia?
Rozwalam cię.
Będzie po siedem? No nie. <laughs> X D. To ostatnia naprawdę?
To wygra dla mnie. No nie słyszałeś? Pozostała rund jedna.
Nie, nic mi takiego nie mówiło. Jak gramy dalej, patrz.
Tak. Pozostała runda jedna, zacznę. Tam i zacznę.
Pozostało rund jeden. To kłamie tam. No co? Masz hajma. Zgłaszam cię, patrz.
Dobra, A U S T.
Będzie na odcinku, zgłoś. I'm hack, akceptuj, okej.
Ok, ok.
No to to było na tyle dzisiaj. Zostaw łapkę w górę, yy, subskrypcję i kliknij dzwoneczek. Na razie, cześć, plomba.